Hej kochani, witajcie w kolejnym drapingu na kanale. Dzisiaj taki malutki pojedynek dwóch e, różnych zdrapek. Mamy Maxi Cash Party, w której ostatnio fajne miałem chyba trafienie, z tego co pamiętam. Już mam tyle tych drapingów, że... <laughs> Ale chyba tak, coś tutaj było fajnego trafionego. Nie było e, to jakieś nie wiadomo jak wielkie w, e, trafienie, ale coś tam było. No i mamy mega pensję, której jeszcze na naszym kanale nie było. Była ta ekstra pensja taka mniejsza, ale mega pensji to ja jeszcze chyba nie drapałem, takiej wielkiej. E, no właśnie, ale zanim przejdę do, do drapania tych dwóch zdrapek, chciałbym wam tylko coś jeszcze powiedzieć, bo mam taki fajny pomysł. I tutaj już e, pierwsze zdjęcie właśnie wkleję w tym filmie. E, nawet może i teraz, albo pod koniec, albo może po intrze, może to, to będzie najlepszy moment. Yy, Właśnie wkleję zdjęcie wasze, już jedno dostałem, dwa nawet, z wygranymi zdrapkami. I właśnie taki mam, taki mam pomysł, żeby, bo ja wiem, że wielu z was zdrapie też zdrapki, ale na przykład i ogląda YouTube, nasze filmy tych ludzi, którzy właśnie, youtuberów, którzy nagrywają drapingi, ale sami kanału nie mają. Ale może chcieliby się pochwalić własnymi zdrapkami wygranymi. Także jeżeli macie jakąś zdrapeczkę, przykładowo taką, Maxi Cash Party, i udało wam się tutaj trafić na przykład wygraną, no dajmy sobie, że niech to będzie minimalnie ta trzecia wygrana od dołu, czyli mielibyście czterdzieści złotych i chcielibyście się tym pochwalić. Robicie zdjęcie tak od góry z zdrapeczki i mi wysyłacie na maila, a ja wasze zdjęcie oczywiście za waszą zgodą użyję w moim filmie i z waszym imieniem oczywiście podpiszę ten, te zdjęcie, tak żeby każdy wiedział, że właśnie to wy trafiliście taką fajną wygraną. Oczywiście, jeżeli, jeżeli będziecie chcieli. Taki mam pomysł. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie, ale mi się wydaje, że to całkiem fajny, fajna rzecz. Także no jeżeli byście chcieli się pochwalić jakąś wygraną, wysyłacie mi zdjęcie, ja się wklejam to tutaj cyk w, w trakcie filmu i tak to właśnie będzie wyglądało. No zobaczymy, czy to się uda, czy nie, ale wydaje mi się, że będzie ok. Dobra, nagadałem się, zakręciłem się, nie wiem w ogóle o czym, <laughs> o czym gadam. Trochę zmęczony jestem, muszę wam przyznać. Ale dobra, e, króciutkie intro i drapiemy te dwie zdrapeczki.
No dobra, przejdziemy do drapanka. Po tym intrze właśnie to byłby ten moment, kiedy udostępniłbym, pokazałbym te zdjęcie wygranej zdrapki. Myślę, że to byłby chyba najbardziej odpowiedni moment. Albo po intrze, albo na końcu filmu. Nie wiem, jak myślicie, dajcie mi znać w komentarzach, jak byłoby najlepiej. A ja się do tego po prostu dostosuję. Pomyślę, wezmę wszystkie argumenty za i przeciw. <laughs> Poważna sprawa do rozważenia. Dobra, szukamy tutaj wygrywających moich liczb. Będą, będzie pięć sztuk. I też możemy znaleźć pliczek kasy. I to nam daje też od razu czterdzieści złotych w wygranej. No, taki przykładzik jeszcze. No, gdybyśmy tu właśnie wygrali czterdzieści złotych. A, ja to chyba już mówiłem. <laughs> czterdzieści złotych albo na przykład sprawdźmy na pensję. Minimalnie trzeci poziom wygranej od dołu, czyli tutaj trzeba byłoby mieć trzydzieści złotych. E, robicie mi zdjęcie, cyk. Ja wklejam sobie tutaj elegancko do filmu i się chwalę waszym szczęściem. <laughs> trzydzieści albo do góry, prawda? No, ale tą taką najmniejszą dziesiątką, czy tą drugą od dołu, to już chyba nie będziemy tutaj się jarać. Aczkolwiek to i tak, i tak fajna, fajna wygrana zawsze, prawda? Ale ten trzeci stopień od dołu minimalnie trzeba mieć, żeby stać się sławnym na moim kanale. <laughs> No, dobra, lecimy. Szukamy moich szczęśliwych symboli, e, liczb. Tu mam dziewiętnastkę, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem i dwadzieścia trzy. Te pięć liczb, którąś z tych musimy tu znaleźć. No albo pliczek, albo pliczek y, pieniążków. Też będzie ok. Mamy trzydzieści, dwadzieścia sześć, bliziutko było dwadzieścia, było dwadzieścia siedem. Kolejny, kolejna liczba to jedyneczka, niestety. czternaście też nie moja. dwadzieścia dziewięć też nietrafione. Siedemnastka nietrafiona. szesnaście też nietrafione. dwadzieścia jeden też pudełko. Dziewiątka pusto. dwadzieścia dwa bliziutko, mieliśmy dwadzieścia trzy. No ale niestety, niestety to tylko bliziutko. dwadzieścia pięć też bliziutko. dwadzieścia osiem też bliziutko. <clears throat> osiem. Uuu, tutaj to już w ogóle daleko, daleko nietrafione. czterdzieści jeden bliziutko. Dwójeczka, niestety.
Czwóreczka pudło. trzydzieści trzy też nietrafione. I trzy ostatnie. dwanaście, trzydzieści cztery i ostatni trzydzieści jeden. No niestety Maxi Cash Party mm, tym razem się nie spisał. No ale sprawdzimy tą mega pensję. No właśnie, i tu mamy też premierę, premierę w sumie, bo takiej zdrapki na moim kanale raczej jeszcze nie było. I tutaj szukamy napis albo dwa razy właśnie napis mega pensja i wygrywamy główną wygraną, albo którąś z moich wygrywających liczb, których jest chyba tutaj pięć. Mamy szesnaście, cztery, oj, to się drapie fajnie, bo ta mała ekstra pensja to jest, powiem wam, ło, ciężki orzech do zgryzienia. A tu mam, tutaj powiem wam, że idzie w miarę, w miarę fajnie. Mamy szesnaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy i dwadzieścia siedem. No to lecimy. czterdzieści trzy, nietrafione. siedemnastka, niestety. dwadzieścia jeden, piętnaście, bliziutko. czterdzieści pięć, trafiona. Mamy trafioną czterdziestkę piątkę, fajnie. Minimalnie dyszka będzie na koncie naszym, ale lecimy dalej. Odkryjemy to później. czterdzieści dziewięć. Mamy ten napis mega pensja, ale musimy go mieć podwójnie. trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa obok, dwadzieścia sześć, też bliziutko, było dwadzieścia siedem, czternaście, czterdzieści jeden i ostatni rządek, ostatnie pięć możliwości. Mamy piąteczkę, czterdzieści osiem, osiemnaście, czterdzieści cztery, bliziutko i ostatni trzynaście. No dobra, mamy czterdzieści pięć, od razu ją odkryjemy. Jeszcze zanim odkryję, to przypomnę to jeszcze raz właśnie to, co chcia-, chciałem wdrożyć w nasz kanał. Eee, żebyście po prostu dali mi znać w komentarzach, czy to jest dobry pomysł, czy będziecie w ogóle chętni mi wysyłać zdjątka waszych zdrapek, wygranych oczywiście. No i piszcie, co o tym myślicie. I przemyślimy razem sytuację i może będziemy tak, taką, takie coś robić, bo wydaje mi się, że chyba nikt takiego czegoś na YouTubie nie robi, że y, bierze zdjęcia od, y, y, od ludzi, którzy nie nagrywają, a też drapią zdrapki.
I tych zdjęć właśnie nikt nie udostępnia. A może byłby ktoś, kto chciałby akurat się pochwalić. Także kto to wie. Dajcie znać. Ok, odkrywamy czterdziestkę piątkę. I tu mamy, proszę bardzo, dwadzieścia złotych. Ale fajnie. Super. Zdrapka kosztowała dyszkę. Mamy dwadzieścia złotych. Czyli dzisiaj draping na zero, bo ta, ta zdrapka też kosztowała dyszkę. Fajne trafienie. dwadzieścia złotych to jest chyba drugi stopień od dołu właśnie, tak? Drugi od dołu. No to takim, taką zdrapką się jeszcze nie chwalimy, ale gdyby było trzydzieści, to już można taką fotę mi podesłać. <laughs> Fajnie, fajnie. Dobra, ja Wam już dzisiaj dziękuję i oczywiście czekam na Wasze komentarze z Waszymi opiniami na ten e, mój pomysł. I no co, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa, hej!